Zadanie 31, matura 2015, poziom podstawowy, maj. Jeżeli do licznika i mianownika nieskracalnego dodatniego ułamka dodamy połowę jego licznika, to otrzymamy 4 siódme. No dobra, zacznijmy to zapisywać. Do licznika i do mianownika nieskracalnego dodatniego ułamka, czyli nieskracalny ułamek to jest a przez b. Dodamy połowę jego licznika, to jest nasz licznik, czyli połowa licznika to jest 1 druga a. No i tutaj też trzeba dodać tą 1 drugą a. To otrzymamy 4 siódme. No i mamy 4 siódme. A jeżeli do licznika i do mianownika, czyli znowu mamy a, b, dodamy 1, 1 i 1, dostaniemy 1 drugą. No i mamy układ równań, który trzeba rozwiązać. No dobra. Ta linijka pod spodem, dolna, wydaje się łatwiejsza, bo na krzyż i policzymy b plus 1 jest równe 2a plus 2. No to po przeniesieniu jedynki na prawą stronę będziemy mieć b, czyli 2a plus po prostu 1, bo się odejmie. W takim razie mamy b. No to zróbmy porządek tu. Wychodzi na to, że w pierwszej linijce mamy po prostu 3 drugie a przez b. Czyli w sumie podstawmy to, co mamy, czyli 2a plus 1 i jeszcze plus 1 druga a jest równe 4 siódme. No to nic, trzeba dalej porządkować. No to 3 drugie a. No to mamy tutaj 2a plus pół, no to będzie 5 drugich a. Dodać 1. Jest równe 4 siódme. Można by było fajnie skrócić? Można by było, ale jest to dodawanie, więc nie da się. <laughs> Dobra, no to lecimy w takim razie na krzyż, czyli 4 razy 5 drugich, no to mamy 20 drugich, czyli 10a plus 4 jest równe. No i tutaj mamy 7 razy 3 drugie, no to mamy 21 drugich, to napiszę, 21 drugich a i nic więcej tu nie ma. No to dobra. No to mamy 10a, a tu jest 21 drugich a. 21 drugich a to jest 10,5. No to w takim razie, jeżeli to jest 10,5 a, no to przyniosę to 10a tutaj. Będę miał minus 10a, tak po prostu. No i to się równa 4. Po odjęciu zostaje nam, że to jest pół a jest równe 4. No i po pomnożeniu tego to jest 1 druga, czyli jak pomnożę razy 2, to dostanę, że a jest równe 8. No to w takim razie, jak mamy a, no to obliczymy łatwo b. No i mamy b, to jest 2a, czyli 2 razy 8 plus 1, czyli wychodzi na to, że to jest 17. I wyznacz ten ułamek, czyli wypadałoby jeszcze napisać w odpowiedzi, że ten ułamek to 8 17. Sprawdzamy założenia, jest on nieskracalny, no i jest po wszystkim.